Ponownie musimy znaleźć szczepionki na wirusa. Cześć, ja jestem Dominik, to jest kanał Zbyt Wiele Gier, czyli miejsce, w którym opowiadam Wam o grach planszowych. Czasem będą to też wykreślanki, tak jak dzisiaj. I chciałbym Wam powiedzieć o grze nowej, wydanej przez wydawnictwo Muduko w Polsce, czyli o grze Wirus Roll and Write. Jest to gra nawiązująca do karcianej wersji gry Wirus, ale tylko tematycznie i graficznie, bo mechanicznie jest to wykreślanka. No i mechanicznie nie ma ona za wiele wspólnego z tytułem tym, który wyszedł wcześniej. Zapraszam, chodźcie do stołu, pokażę Wam, jak się w to gra, jak to wygląda w środku, no i jaka jest moja opinia o tym tytule. Ale zanim tam przejdziemy, to serdecznie zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów, a mnie to motywuje do tego, żebym widział, że ktoś się interesuje tymi nagraniami, które robię. A jeżeli mielibyście ochotę wesprzeć mnie finansowo, to zapraszam do serwisu Buy Coffee To, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawę. Chodźmy zobaczyć grę Wirus Roll and Write. I tak właśnie prezentuje się pudełeczko od gry Wirus Roll and Write. Jak widzicie, nie jest ono zbyt wielkie. Grafiki nawiązują do wcześniejszej wersji, takiej najbardziej znanej karcianej gry Wirus. No i mamy tutaj oznaczenie, że można w tą grę grać od 2 do 4 osób. No i gra zajmie około 20 minut i jest to w miarę realne oznaczenie, które zgadza się z rzeczywistością. Zajrzyjmy sobie do środka i zobaczmy, co znajdziemy w pudełku. Na początek oczywiście instrukcja. Jest ona krótka, z dobrymi przykładami, z obrazkami. Wszystko jest jasne. Gdy ją przeczytamy, będziemy mogli zaraz od razu w nią zagrać. Następnie mamy tutaj arkusz z kartkami do wykreślania. Jako że jest to wykreślanka, no to potrzebujemy arkuszy. Każdy z graczy bierze po jednym takim arkuszu. One są dwustronne, także można więcej partii rozegrać. Kolejną rzeczą są ołówki, karty oraz kości, ale są one przykryte takim plastikowym wieczkiem, żeby to wszystko tutaj nie latało, chociaż jak widzicie, karty trochę się przemieszczają. No i gdy to wieko sobie zdejmiemy, to mamy tutaj wypraskę, która <laughs> w większości zajmuje miejsce w tym pudełku. Naprawdę to pudełko mogło być dużo mniejsze, no ale przez to, że mamy tej wielkości arkusze, no to też pudełko musiało być tej wielkości. Mamy cztery kolory kości dla każdego z graczy. Każdy bierze trzy kości w swoim kolorze. Ja tu wezmę dla gracza żółtego i na przykład dla gracza jasno-fioletowego. Dodatkowo mamy ołóweczki. Każdy bierze sobie swój ołóweczek. No i mamy karty.
Po pierwsze mamy kartę pierwszego gracza, która będzie określać, który gracz będzie rozpoczynał rundę. Mamy jedną kartę śmietniska i tutaj będą odkładane karty, kości, przepraszam, których nie będziemy mogli użyć do wpisania ich w nasz arkusz. Zaraz wszystko wytłumaczę. W każdej rozgrywce biorą udział 4 karty w czterech różnych kolorach. No i mamy też karty laboratorium, one są dwustronne i każda z tych kart i każda ze stron tych kart ma jakąś inną właściwość. Niektóre są oznaczone na przykład, że są dla trzech graczy. Tak, niektóre z tych stron takie mają oznaczenie. Pozostałe tak nie mają. Weźmiemy sobie na przykład kartę C2 oraz na przykład kartę D2. To będą takie dwie karty, które sobie użyjemy w naszej rozgrywce pokazowej. I teraz to pudełeczko możemy sobie już odłożyć na bok. Każdy z graczy bierze swój arkusz przed siebie. Karty śmietniska, laboratorium oraz cztery karty kolorowe układamy na środku stołu, tak żeby każdy miał do nich dostęp. Ułożę to tak, żebyście je widzieli. I kartę pierwszego gracza dajemy no, jednemu z graczy. Możecie sobie określić na początku, przed pierwszą rundą losowo, który gracz będzie pierwszy. W tym wypadku ja zrobię tak, że pierwszym będzie gracz żółty. Ok, musiałem trochę zmienić światło, żeby Wam się tutaj te karty nie odbijały w kamerze. No i teraz o co chodzi w grze Wirus Roll and Write? Tematycznie chcemy wynaleźć lekarstwa na czterech różnych kolorach, czyli na cztery różne przypadłości. Mamy lekarstwo niebieskie dotyczące mózgu, mamy lekarstwo czerwone dotyczące serca, mamy lekarstwo zielone dotyczące żołądka oraz lekarstwo żółte dotyczące kości. No i na tym tematyka w sumie się kończy, bo cała reszta jest mechaniczna i no nie ma co ukrywać. Będziemy tutaj rzucać kostkami i wykreślać odpowiednie cyferki na naszym arkuszu właśnie w tych czterech sekcjach. Na tym arkuszu możemy sobie wpisać swoje imię. Tutaj mamy określone, ile rund będzie zajmowała rozgrywka. Gdy gramy w dwie osoby, no to zajmuje ona 5 rund. Gdy gramy w trzy osoby, to zajmuje 7 rund, a gdy gramy w cztery osoby, to gra potrwa przez 8 rund. Tutaj możemy sobie zaznaczyć, jakim kolorem gracza, jakimi kostkami gra dany gracz. Ja tutaj zaznaczyłem sobie dla jasnofioletowego oraz dla pomarańczowego. Gdybyśmy grali w dwie osoby, no to każdy z graczy bierze 6 kości, czyli jeden gracz bierze zestaw ciemno i jasnofioletowy, a drugi gracz bierze pomarańczowy i brązowy. Ja tutaj pokażę Wam rozgrywkę jednak trzyosobową, ale nie mam trzeciego arkusza, więc tak po prostu tutaj mam trzeci zestaw kości dla trzeciego gracza, no bo trzech arkuszy tutaj nie zmieszczę, tak żeby Wam pokazać, ale to nie ma znaczenia. No i teraz jak przebiega rozgrywka? Po pierwsze, każdy z graczy w każdej rundzie na początku rzuca swoimi kostkami. Następnie po kolei, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, zaczynając od gracza, który ma tą kartę pierwszego gracza, bierzemy jedną ze swoich kości i wykładamy na jedną z kart, które leżą na stole. Możemy wybrać kartę kolorową albo kartę laboratorium. Pierwsza osoba, która położy swoją kostkę w danej rundzie na laboratorium, przejmie kartę pierwszego gracza i w następnej rundzie będzie rozpoczynać rozgrywkę. Ja jednak zacznę sobie tutaj od wzięcia na przykład kostki numer 5 i położenia jej na czerwonej karcie. Jak widzicie, na każdej z kart mamy tylko dwa miejsca, no i nie może tutaj na niej znaleźć się więcej kości w danej rundzie. Gdy żółty gracz położył piątkę na karcie czerwonej, no to idzie do sekcji czerwonej na swoim arkuszu i wykreśla tutaj wartość numer 5. Co ważne, teraz jak już mam zakreśloną czerwoną piątkę, to nigdy więcej w ciągu gry nie mogę położyć takich kości na karty, nie mogę wybrać takiego wariantu, żebym wykreślił czerwoną piątkę, ponieważ już mam ją wykreśloną. No, zasady gry mówią, że nie możesz położyć takiej kości, która spowodowałaby, że nie będziesz mógł wykreślić czegoś na swoim arkuszu. Dobrze, teraz kolej przechodzi do brązowego gracza. On sobie położy kostkę na przykład jedynkę zieloną. No i wykreśli sobie na swoim arkuszu zieloną jedynkę. A następnie gra gracz fioletowy i ja mam opcję albo położyć się znowu na pustą kartę, ale mogę też na przykład zrobić tak, że wezmę swoją kość z wartością na przykład 3 i dołożę się do jakiejś kości, która już została położona, czyli na przykład do czerwonych. I w tej chwili nie wykreślam czerwonej trójki, tylko wykreślam czerwoną ósemkę, ponieważ jest brana pod uwagę suma kości na danej karcie, ale tylko dla mnie, tylko dla fioletowego gracza. Czyli żółty gracz w tym wypadku nic nie wykreśla, ale fioletowy wykreśla swoją ósemkę czerwoną. No i tak gramy, aż nam się skończą kości, czyli tutaj wykreślimy sobie jeszcze na przykład żółtą dwójkę.
A gracz brązowy wykreśli sobie na przykład niebieską jedynkę, a fioletowy zdecyduje, że chciałby pójść na laboratorium. I co to mu da? Po pierwsze, mogę wybrać dowolną z wartości, taką, żeby ta karta laboratorium na to pozwalała. Jeżeli nie ma tu żadnej kości, to w tej chwili mogę położyć to gdziekolwiek chcę. Jako że jestem pierwszy na laboratorium, no to przejmuję kartę pierwszego gracza i już będę pierwszym graczem w kolejnej rundzie. No ale w tej chwili nie wykreślam nic. Żeby wykreślić coś na naszym arkuszu związanego z kartą laboratorium, muszą tutaj znaleźć się dwie kości, moje lub przeciwnika. Przechodzimy do gracza żółtego i żółty gracz chciałby na przykład dołożyć się do laboratorium. Może to zrobić w momencie, kiedy dołoży kość drugą i zgadza się jakby działanie na danej karcie laboratorium, czyli w tym wypadku na tej karcie muszą to być dwie różne kości, nie mogą tu być takie same wartości, a tutaj lewa kość musi być większa lub równa od prawej. Tych kart, jak pokazywałem Wam, mamy więcej, tam mamy dodawanie, mamy mnożenie, mamy, że muszą być takie same te kości na przykład. No i musimy się stosować jakby do tych zasad, które karty laboratorium nam mówią. Co się dzieje w momencie, kiedy zostanie dołożona druga kość laboratorium? Obaj gracze lub jeden gracz, jeżeli by się zdarzyło tak, że na przykład to nie żółty by się dołożył, tylko fioletowy, no to wtedy tylko fioletowy dostaje ten bonus. Ale w momencie, kiedy to żółty się tu dołożył, to zarówno żółty, jak i fioletowy dostają bonus laboratorium. A bonus laboratorium polega na tym, że sumujemy wartość kości na tej karcie, w sumie jest to 3 i wykreślamy trójkę na rzędzie laboratorium. Mamy tutaj pod spodem rząd laboratorium i zarówno żółty wykreśla sobie trójkę, jak i fioletowy również wykreśla sobie trójkę, jeżeli może, jeżeli jeszcze nie miał jej zakreślonej, i natychmiast dostajemy bonus, który znajduje się właśnie pod tym polem laboratorium. Mamy tutaj dwa rodzaje bonusów. Ten ołóweczek mówi, że jest to jokerowe zakreślenie, czyli możemy sobie w tym momencie wykreślić dowolną wartość w dowolnym kolorze. Na przykład żółty wybierze sobie, że wykreśli czwórkę czerwoną, a fioletowy w tym samym momencie też wykreślił trójkę laboratorium, więc wybierze sobie na przykład czerwoną dziewiątkę. Ale równie dobrze mógłby sobie wybrać zupełnie inny kolor, gdyby chciał. Kolejnym graczem jest gracz brązowy. On idzie sobie jeszcze na zieloną kartę i w tym wypadku wykreśla zieloną siódemkę, a fioletowy Położę swoją kostkę na żółtej szóstce w sumie, czyli to będzie to pole. Ok. W tym momencie, gdy wszystkich graczy kości zostały położone na kartach, runda się kończy. Wykreślamy numerek rundy, w tym wypadku runda pierwsza. Każdy wykreśla na swoim arkuszu. I przechodzimy do rundy drugiej, czyli wszyscy zbieramy swoje kości. Nie powiedziałem jeszcze o karcie śmietniska. Tutaj jest problem taki, że w momencie, kiedy nie możemy położyć kości tak, aby wykreślić jakąś wartość, no to wtedy musimy tą kość zniszczyć. Powiedzmy, że nie mógłbym położyć tej kości gdzieś tutaj, bo już wszystkie pola miałbym wykreślone i żadna wartość mi nie pasuje. No to odkładam taką kość na śmietnisko i na koniec rundy sumuję wszystkie wartości mojej kości w tym miejscu i wpisuję je w tą tutaj tabelkę. No i w każdej rundzie możemy wpisać jakieś punkty. Będą to punkty ujemne na koniec gry, więc staramy się tego unikać. Oprócz tego mamy jeszcze drugi bonus laboratorium, o którym nie powiedziałem. Jest to bonus Jokera. Ten bonus Jokera polega na tym, że w momencie, kiedy byśmy wykreślili sobie taką kostkę, no to wtedy zakreślamy wolne pole, tutaj kółeczko jokerowe. To w momencie, gdybym na przykład wykreślił piątkę laboratorium. No i teraz to pole jest dla mnie dostępne. Każdy z nas startuje już z pierwszym jokerowym polem dostępnym. I teraz jak to działa? W momencie, kiedy chciałbym zagrać jakąś kość, mam kość do zagrania, ale nie pasuje mi jej wartość, to mogę przekreślić dostępnego jokera i zmienić wartość mojej kości na dowolną. I to może pomóc mi w wykreśleniu jakiejś odpowiedniej wartości. Problem jest taki, że w momencie, kiedy Joker został zużyty, to nie da nam 3 punktów zwycięstwa. Gdy mamy Jokera i on nie został jeszcze zużyty, no to da nam 3 punkty zwycięstwa na koniec gry każdy taki niezużyty Joker. Jak widzicie, w każdej tabelce w tych 4 kolorach mamy jeszcze tutaj takie symbole, takie łezki po bokach i to oznacza, że możemy sobie jakby generować kombosy w tej grze, jak to w wykreślankach. Gdy mamy taką sytuację i wykreśliłbym w tym momencie czerwoną siódemkę, to od razu dostaję ten bonus, który jest przywiązany do tej kolumny, którą wypełniłem. Gdybym wypełnił do tego wiersza, który wypełniłem. Gdybym wypełnił kolumnę, to wtedy dostałbym bonus, który jest przypisany do danej kolumny. Czyli w tym wypadku dostałem Bonusowe wykreślenie na zielonym polu. Przekreślam sobie tą kolumnę, że już zużyłem ten bonus. No i któreś pole o dowolnej wartości zielone mogę sobie w tym momencie wykreślić. Mogłoby to spowodować, że wypełniłbym kolumnę zieloną i od razu dostałbym na przykład żółty bonus. I wtedy wykreślił żółty bonus, a jak żółtym bonusem dodatkowo <clears throat> wypełnił znowu jakiś rząd albo kolumnę, no to znowu mógłbym dostać bonusy. I tak staramy się właśnie zrobić takie kombosy, żeby jak najwięcej pól jednym ruchem wykreślić. To jest bardzo, bardzo fajny mechanizm i naprawdę jak się pokombinuje, to da radę tutaj wykreślić na przykład 4 albo 5 pól naraz. No i jeszcze jedna ważna zasada. Pierwsza osoba, która wykreśli wszystkie pola w danym kolorze, zaznacza sobie tutaj klik, że wymyślił lekarstwo, wynalazł lekarstwo właśnie w tym kolorze. Reszta graczy, która nie zdążyła tego zrobić, zamazuje sobie to pole, że już nie może wymyślić takiego lekarstwa, no bo zostało ono już wymyślone. Każde takie wymyślone lekarstwo daje 5 punktów zwycięstwa dla gracza, który je wynalazł. Także tutaj mamy też wyścig o to, kto będzie szybciej jakby wykreślał całe kolorowe pola. No i po tym jak rozegramy sobie odpowiednią liczbę rund, czyli na przykład w 3 osoby jak zagramy tych rund 7, no to sprawdzamy punktację. Punktację liczy się w następujący sposób tutaj na dole. Każdy kolor punktuje w zależności od tego, jak wiele kółeczek wykreśliliśmy w danym kolorze. I ta tabelka mówi nam o punktach. Jeżeli wykreśliliśmy od 0 do 3 pól, tak jak tu na żółtym na przykład, to dostajemy 0 punktów za żółte. Jeżeli wykreśliliśmy 4, 7 kółek, to byśmy dostali 5 punktów. Od 8 do 10 to jest 10 punktów i od 11 do 12, tak jak na przykład tutaj na czerwonym, to jest 12 punktów. Czyli jakieś tutaj wartości, powiedzmy sobie, wpiszemy. Tu mam 4 zakreślone, czyli to jest 5 punktów za zielone i za niebieskie mam wykreślone na przykład 5 pól. 5 pól mieści się w tym zakresie, więc też 5 punktów dla mnie. Następnie powiedzmy, że to lekarstwo ja wynalazłem. Tych lekarstw nie wynalazłem, bo zrobił to ktoś inny, więc mam jeden taki zaznaczony znaczek, co daje mi 5 punktów za każdy taki znak. Następnie mam dwa jokery, ale jeden z nich wykorzystałem, więc liczę tylko ten jeden, który jest niewykorzystany i każdy taki niewykorzystany joker daje nam 3 punkty. No i tutaj niestety jeden raz musiałem zniszczyć kostkę o wartości 4, czyli bardzo dużo, to jest minus 4 punkty. Gdybym miał tutaj jeszcze na przykład jedynkę i trójkę, to zamiast czwórki wpisałbym sumę tych wszystkich wartości, czyli 7, 8 nawet. W tym wypadku, bo jeszcze jedynka.
8. No i na koniec sumuję te wszystkie punkty. W tym wypadku mam tutaj 22, 27, 30, minus 8, 22 punkty. I to jest mój wynik końcowy. W przypadku remisu wygrywa gracz, który wykreślił najwięcej pól na polu, na tym rzędzie laboratorium. Jeżeli nadal remis by się utrzymywał, to wtedy wygrywa gracz, który zniszczył mniej próbek, czyli ma tutaj mniejszą wartość na końcu. Jeżeli tutaj również byłby remis, no to wtedy gracze dzielą się zwycięstwem. Jak widzicie, gra jest bardzo prosta, bardzo szybka, ale też bardzo kombogenna. Tutaj naprawdę można z tych pól, jeżeli dobrze się to rozplanuje, powykreślać sporo kombosów. No i też to, co jest dla mnie najfajniejsze, to to, że jak gramy właśnie w kilka osób, to musimy myśleć, czy chcemy pójść od razu jakąś niską wartością, na przykład tutaj na tą kartę niebieską i wykreślić sobie niską kartę, niską wartość, ale też to, że dokładamy kość do innej kości i bierzemy już sumę, no to też ma dla nas duże znaczenie, że jakby w późniejszym etapie gry jest trudniej wykreślać na przykład małe liczby, jeżeli nie jesteś pierwszym graczem. Także to jest bardzo, bardzo fajne. Fajne jest też to, że te karty laboratorium się zmieniają i że w każdej rozgrywce mogą być inne te zestawy, to też trochę urozmaica rozgrywkę, no bo arkusze są zawsze takie same. Minusem trochę dla mnie jest to, że jeżeli ja jestem pierwszym graczem, mam tą kartę pierwszego gracza, to w sumie za każdym razem, jeżeli będę chciał, mogę pójść na laboratorium i już znowu będę pierwszym graczem i tak naprawdę mogę trzymać tą kartę pierwszego gracza do samego końca. I wtedy gracz, który jest ostatni w kolejce, no, będzie miał często problem z wykreślaniem niskich numerków i to jest trochę taki problem, który widzę w tej grze. Ale nie jest to wcale decydujące w ostatecznym wyniku. Niektóre zestawy tych kart też zdarza się tak, że jeżeli weźmiemy nieodpowiednią kombinację tych kart laboratorium, no to może się zdarzyć tak, że na przykład nigdy nie będziemy mogli wykreślić dwunastki. No bo tak może się zdarzyć po prostu, tak? Bo tak wyniknie z tych działań logicznych. No ale to możemy sobie miksować dowolnie jak chcemy. No i tak to właśnie wygląda. No i teraz już wiecie, jak się gra i o co chodzi w grze Wirus Roll and Write. No i proszę, dajcie znać, jak Wam się to podoba. Czy już graliście w ten tytuł, czy Wam się podoba, jak on wypada Waszym zdaniem na tle innych wykreślanek. Tak jak Wam powiedziałem, mi się ona bardzo podoba. Ja grywam w tą grę rodzinnie z moimi dzieciakami. Bardzo dobrze się bawimy i ta gra jest naprawdę tak już, no ona według pudełka jest od 8 lat, ale ja grywam również w nią z moim pięciolatkiem, także naprawdę ten tytuł się sprawdza w takich sytuacjach. Ta gra ma oczywiście swoje jakieś tam drobne problemy. Głównym z nich jest to, co już Wam pokazywałem właśnie przy stole, czyli to przekazywanie pierwszego gracza, moim zdaniem, no coś tutaj troszeczkę nie zostało przemyślane. Czy też właśnie tam wykluczające się na przykład warunki na kartach laboratoriów. Ale tak poza tym, to ta gra naprawdę jest szczerze do polecenia ode mnie i na tyle mi się ona spodobała, że poleciłem Wam ją jako jedną z gier na prezent w tym roku pod choinkę. A jeżeli byście chcieli zobaczyć inne gry, które poleciłem Wam właśnie, które uważam, że się sprawdzą w tym roku jako prezent świąteczny, no to tutaj zapraszam do tego filmu. Tam sobie możecie zobaczyć 5 gier właśnie, które myślę, że będą super jako prezent. A teraz dziękuję za to, że tu byliście, za to, że to obejrzeliście. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!